Susanna i mężczyzna z Ghany mają sześcioletniego syna i mieszkają osobno. Dziecko może mieć wpływ na ich status pobytowy. dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Ghańczyk dźga swoją byłą dziewczynę na ulicy w Hamburgu-Barmbek na oczach ich niemowlęcego syna. Atakuje również nowego chłopaka, dwadzieścia siedem lat, ale ten pozostaje bez szwanku. Susanna trafia z poważnymi obrażeniami do szpitala, przechodzi operację w trybie nagłym i przeżywa. Sprawca ucieka. Podobno wcześniej dochodziło do ataków na kobietę. Nazwiska sprawców i pochodzenie kobiety nie są znane.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.